Bardzo miło mi powitać Państwa i mojego gościa, profesor Małgorzata Abassy, dyrektor Instytutu Rosji i Europy Wschodniej na Wydziale Studiów Międzynarodowych i Politycznych Uniwersytetu Jagiellońskiego, literaturo- i kulturoznawczyni, rusycystka i iranistka, członek Komisji Kultury Słowian, działającej na Wydziale Filologicznym Polskiej Akademii Umiejętności. Dzień dobry Małgosiu, dzień dobry Pani profesor.
Dzień dobry Dorotko, dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Dzisiaj inaugurujemy cykl zatytułowany W cieniu Allaha. Tytuł dzisiejszego spotkania, bo W cieniu Allaha to jest taki duży cykl, który mam nadzieję będzie trwał i trwał. A tytuł dzisiejszego spotkania to Dzień, w którym stałam się kobietą. Swoją drogą to bardzo jestem ciekawa, jak wygląda życie kobiety w cieniu Allaha z naszej perspektywy.
Ty, Dorotko, zapewne i Państwo też już sobie pomyśleliście o Allahu i o cieniu i założę się, że większość z tych skojarzeń nie była pozytywna. Dlatego chciałabym trochę ten stereotyp złamać, dlatego że stereotyp jest jednostronny, a przecież cień, no wyobraźmy sobie cień w upalny dzień, tak? Jest gorąco i my wchodzimy w cień i tam jest spokojnie, tam jest chłodno, tam jest cicho.
Jaki zbawienny.
To jest jedna możliwa konotacja cienia. Natomiast druga możliwa konotacja, cień zasłania nam słońce, nie widzimy. Pozostajemy w cieniu jakiejś osoby, czyli nie możemy swoich zdolności ujawnić, rozwinąć, bo ta osoba nas zasłania w jakiś sposób, więc
A w tym kontekście, w tym naszym dzisiejszym, tej...
konteksty są obydwa i warto o tym pamiętać, że cień może mieć dwojakie konotacje, pozytywne i negatywne. Ważne jest to, że jeśli wyjdziemy od negatywnej konotacji, czyli na niej się skupimy, to wtedy będziemy mieć negatywne skojarzenia. Jeśli się skupimy na pozytywnym, to będziemy mieć skojarzenia pozytywne. Tak działa ludzki umysł, tak działa ludzka psychika, tak działają wzorce kulturowe.
A co zainspirowało cię, żeby temu całemu modułowi tych naszych spotkań, które dzisiaj się rozpoczynają, dać tytuł W cieniu Allaha?
Chciałam zachęcić Ciebie i widzów do wykroczenia poza przeciwieństwa i wartościowania, dobre, niedobre. Chciałam zaprosić do spojrzenia na Islamską Republikę Iranu, na współczesny Iran i popatrzenia na dobre rzeczy, które też tam się dzieją.
Czy chciałaś też złamać stereotypy?
Stereotypy są zbyt silne, żebym ja mogła je złamać. Poza tym część stereotypów jest potrzebna, one nam oszczędzają myślenia i zastanowienia się za każdym razem.
Ale kropla drąży skałę.
Chciałam pokazać, że pierwsze skojarzenie z cieniem negatywne może być błędne, podobnie jak z Islamską Republiką Iranu negatywne skojarzenie może być błędne.
Hasło takie przewodnie, zobaczmy, co tam się dzieje, nie oceniajmy, przyjrzyjmy się po prostu.
A więc przechodzimy do pierwszego odcinka, Dzień, w którym stałam się kobietą. Czy według kultury irańskiej, czy według ciebie, czy według twojej wiedzy, którą masz na temat całej tej kultury, to jest proces, czy to się dzieje w jednym dniu?
Dzień, w którym stałam się kobietą, to jest zdanie inspirowane tytułem filmu irańskiego reżysera Mohsena Makhmalbafa o takim właśnie tytule Ruzi ke zan shodam, dzień, w którym stałam się kobietą. Oglądałam ten film wiele razy. Ostatnio oglądałam go ze studentami, którzy mają takie koło, gdzie oglądają różne filmy z różnych kultur i poprosili mnie, żebym obejrzała razem z nimi, ponieważ jeśli się ma wiedzę na temat danej kultury, to można więcej niuansów, więcej ciekawostek wychwycić. Ma się dodatkowe narzędzie interpretacyjne.
Chcesz nas zachęcić do oglądnięcia tego filmu? Według ciebie on jest wart zobaczenia?
Tak. Chcę zachęcić do obejrzenia tego filmu, chociaż od razu, no nie chciałabym zepsuć, ale <laughs> kiedy rozmawiałam ze studentami, komu się podobało, komu się nie podobało, dlaczego, to ten film jest takim, powiedzielibyśmy, kinem moralnego niepokoju, czyli tam akcja nie jest specjalnie wartka, często to jest bardzo jednostajny, monotonny obraz, a to, co się dzieje, to wymaga przemyśleń, wymaga refleksji. Tak, chcę zachęcić. Film jest z napisami w języku angielskim. W tle słychać język perski, ale tak, ale no, chyba podstawowy walor, bo zakładam, że wiele osób no, jednak po persku nie mówi.
Dodatkowy walor.
Wiem też, że uczniowie jednego z krakowskich liceów ten film oglądali, o dziwo. Ja nie miałam z tym nic wspólnego, że oni oglądali, chyba dziesiątki.
Którego? Którego? Mhm.
Ale jedna z pań nauczycielek mi powiedziała, że właśnie oglądali w ramach takich zajęć, więc to jest film ciekawy, bo właśnie skłania do refleksji, do pytania, jak to jest? Czy my kobiety, to kobietami się stajemy codziennie, bo są takie nawoływania, że pokaż swoją kobiecość, obudź kobiecość, niedawno był Dzień Kobiet, więc jak to jest z tą kobiecością? Czy to jest tak pach? Czy może jest potrzebny jakiś specjalny rytuał, jakiś, no właśnie, rytuał przejścia? Jak to jest, że się stajemy kobietą?
A ty się skłaniasz ku czemu?
To
Ty jako kobieta i ty jako profesor, naukowiec.
nie, ja powiem, <laughs> ja nie znam odpowiedzi, bo nie jestem nosicielką jakiejś jednej uniwersalnej prawdy. Mogę powiedzieć, co przemawia za każdym z tych podejść. No to tak.
Jeśli popatrzymy sobie na film Mohsena Mahmalbafa, Dzień, w którym stałam się kobietą, to on się składa z takich trzech odcinków i pokazuje za każdym razem kobietę w innym wieku. Pierwszy odcinek, bohaterką jest Ewa Hawwo, dziewczynka 9-letnia, która w tym dniu musi założyć chustę, musi założyć czador, bo w prawie islamskim właśnie 9-letnia dziewczynka już jest uznawana za pełnoletnią, czyli może zostać żoną. Matką biologicznie jeszcze nie, ale żoną na pewno z wszystkimi konsekwencjami tego faktu. I mama i babcia zabraniają jej się bawić z kolegą Ahmedem, z którym bawiła się zawsze. I ona tego nie rozumie, dlaczego. I jest pokazany taki zegar słoneczny, gdzie babcia mówi: nie, już nie wychodź z domu, Hawwo bardzo prosi, pozwólcie mi się pobawić z Ahmadem. Mama zgadza się, ale mówi: musisz wrócić do domu w południe, tutaj masz ten zegar słoneczny. I ona tak obserwuje, jak wskazówka się przesuwa, bo jak dotrze do określonego miejsca, to Hawwo zakłada czador i już nigdy nie będzie się bawiła z Ahmadem.
Ta pierwsza część smutna.
Tutaj akurat jest smutne w kontekście irańskiej kultury. Natomiast w każdej kulturze tak jest. W kulturach słowiańskich były przecież oczepiny, specjalny obrzęd, obcinanie włosów, który pokazał, już nie jesteś dziewczynką. A już nie dla ciebie są te zabawy, ten sposób spędzania czasu, który jest zarezerwowany dla kobiet niezamężnych. Jako mężatka masz inne obowiązki. Pod czepiec szła, tak? Czyli też zasłaniała włosy, które chyba w większości kultur są uznawane za taki atrybut kobiecości. Ja na przykład bardzo żałuję, że nie mam długich włosów. <laughs> Chciałam takie wyhodować dotąd. Więc to jest smutne, ale ten smutek chyba jest ceną za kolejny element, stopień wtajemniczenia, bo bohaterką drugiego filmu jest kobieta, która bierze udział w wyścigu rowerowym kobiet przez pustynię. Mąż jej zakazuje brania udziału w tym wyścigu i ona to robi wbrew woli męża. I ten odcinek filmu pokazuje, jak ona jedzie przez pustynię w gronie innych kobiet, a dogania ją mąż, on jedzie konno i krzyczy, żeby wróciła, żeby zaprzestała wyścigu. Grozi jej rozwodem. Jeśli trzykrotnie powtórzy, że jest rozwiedziona, to ona jest rozwiedziona. Potem on przywołuje swojego ojca i razem jadą. Potem przywołuje jeszcze mułłę wioskowego, żeby ten duchowny wytłumaczył. I ja kiedy oglądałam ten odcinek, to sobie pomyślałam, jaka ogromna musi być siła tej kobiety, że aż tylu mężczyzn musi jej grozić, a ona i tak nie rezygnuje. Bo ona... I ciekawe jest to, że ona jedzie w tłumie tych kobiet, ale oprócz tego, że ona jest w tłumie, to ona jest sama. Te kobiety ani jej nie wspierają, ani się nie odzywają jakoś do tych mężczyzn. Nie mówią, zostawcie ją w spokoju, ma prawo. Kobiety nie reagują. One są, jest wspólny wyścig, ale ona jest sama. I to też jest dla mnie taki ciekawy element, że Tej inicjacji w kobiecość nikt za nas nie przejdzie. My same musimy w kobiecość wejść, to my decydujemy.
A trzeci film?
I jaką cenę płacimy. A trzeci pokazuje staruszkę.
Tak myślałam, że to jest rozdzielone wiekowo.
Tak, trzeci pokazuje staruszkę, która już jest wdową, odziedziczyła majątek, może dysponować pieniędzmi, ponieważ normalnie nie może pieniędzmi dysponować. Normalnie pieniędzmi dysponuje mąż, mężczyźni w domu. Natomiast ona teraz odziedziczyła spadek, dysponuje pieniędzmi i nareszcie może sobie kupić wszystko, czego zapragnie. A pragnie lodówki, pragnie pralki. Ustawia to wszystko na pustyni, na piasku, wanny, czajnika elektrycznego i bardzo chce mieć dziecko, bardzo chce mieć syna. A koło supermarketu spotyka chłopczyka i mówi: słuchaj, ty będziesz moim synem. On ma jasną cerę, jasne oczy. A on mówi: nie mogę być twoim synem, ja już mam rodziców. Weź tam jakiegoś innego, jakiegoś Ahmada, on nie ma rodziców, ale Ahmad ma ciemną skórę. I ta staruszka mówi: nie, ja nie chcę, on ma ciemną skórę, ja chcę kogoś, kto ma jasną skórę. Ale ta scena to jest właśnie scena, gdzie ona siedzi, ma wreszcie ogromne takie łoże, ma wszystkie sprzęty, o których zawsze marzyła. Przychodzą dwie kobiety, ona je zaprasza na herbatę, piją herbatę. I to jest taka kobiecość dojrzała, już kobiecość, która może spełnić niektóre ze swoich marzeń. Chociaż ja się przyznam, że ja tej wymowy tego ostatniego odcinka nie do końca rozumiem. Może dlatego, że nie osiągnęłam jeszcze tego wieku szacownego i tego... Jakby tutaj to nie porusza mnie tak do głębi. Widzę, co się dzieje, potrafię to zinterpretować, ale nie czuję tak mocnego zaangażowania jak w poprzednich dwóch odcinkach.
Zrelacjonowałaś te trzy nowele, które składają się na ten jeden film, o którym dzisiaj w tym programie rozmawiamy, ale tak sobie myślę, że no jesteś profesorem, znasz język perski, jesteś iranistką, znasz tę kulturę, jesteś już zanurzona, mimo że jesteś młodą osobą, to wiele lat w tej całej tematyce. Jak ktoś, kto nie zna tej kultury, może zrozumieć taki film na przykład? Jak my z perspektywy naszej możemy rozumieć kulturę irańską?
Wydaje mi się, że są pewne takie problemy uniwersalne, właśnie kobiecość, wolność, jak pozostawać w relacji do mężczyzny, jak pozostawać w relacji do swojego społeczeństwa.
To jest uniwersalne, myślisz, pozostawać w relacji do mężczyzny, biorąc pod uwagę naszą kulturę i kulturę irańską na przykład?
Nie no, typ relacji nie jest uniwersalny, bo typ relacji jest uzależniony od kultury, ale kobiecość i męskość to są jakości uniwersalne.
Tak. Tak. Ponad.
Wszędzie są kobiety i wszędzie są mężczyźni i wszędzie jakoś próbują żyć razem, tworzyć pary, tworzyć grupy, społeczności większe, więc to jest uniwersalne.
Mhm. A jak obserwowałaś swoich studentów, oni z łatwością weszli w ten film? Z łatwością zrozumieli przesłanie?
Może nie wszystkie niuanse, ale to też jest tak, że nawet oglądając nasze filmy, powiedzmy starsze filmy, te, które powstały w latach 60., 70., młode osoby też nie do końca rozumieją, też odczytują to przez pryzmat swoich doświadczeń. I taka jest moim zdaniem rola kina, rola filmu, żeby poruszać człowieka, skłaniać do stawiania pytań. To, czy on zrozumie przesłanie filmu w 100%, czy w 50%, czy w 10%, nie ma większego znaczenia. Znaczenie ma to, co ten film w nim poruszy, do jakich pytań go skłoni.
Mhm. Przeżycie. Mhm.
Tak, tak.
Mhm. Czy teraz można by się pokusić o to pytanie, czy to jest proces, czy to jest moment?
Ja myślę, że to jest jedno i drugie, bo tak, jest jakiś moment taki przełomowy, a coś się wydarza. Dawne społeczności miały rytuały inicjacyjne i to bardzo pomagało, bo było wiadomo, oho, już jestem kobietą, tak? Przeszłam tam, nie wiem, byłam w namiocie potów, potem mi opowiedzieli historię, bajkę, potem kobiety dojrzałe przekazały mi swoją wiedzę częściowo bądź w całości, to co mi było potrzebne i ja teraz się budzę i wiem. Przestałam być dziewczynką, należę do społeczności kobiet. Tych rytuałów nie mamy albo mamy w takiej okrojonej formie, bardzo szczątkowej. Na przykład wieczór panieński jest takim rytuałem, albo przynajmniej powinien być takim, żeby... No ale widzę, że po wieczorach panieńskich moich koleżanek, że tam dojrzałe kobiety i to dojrzałe, zarówno mówię o tych 40-letnich, jak i 60-, 80-letnich, nie biorą udziału. No więc ta inicjacja nie może być inicjacją, bo jak ktoś, kto nie wszedł w przestrzeń dojrzałości, kobiecości, może inicjować kogoś innego? Nie może. Więc szkoda, że nie ma rytuałów inicjacyjnych, bo myślę, że to wiele utrudnia, bo jeśli nie przechodzi się inicjacji, to jest taka pokusa, żeby w wieku 40, 50, 60 lat pozostawać dziewczyną. Ja bym na przykład nie chciała być dziewczyną. Jestem kobietą i życzę sobie, żeby mnie tak traktowano, bo dziewczyna, dziewczynka to jest ktoś właśnie niewtajemniczony w świat kobiet jeszcze. To nie jest matka, to nie jest żona. A później to już jest proces, bo inicjacja to jest otwarcie drzwi, natomiast kobiecość to jest coś, co się potwierdza wyborami.
Mhm. Czyli inicjacja i rytuał inicjacyjny. Można postawić tu znak równości między tymi dwoma pojęciami?
Ja bym się...
Chyba nie.
Myślę, że potocznie tak, bo gdybym się filologicznie i filozoficznie chciała czepiać, no to bym powiedziała, że inicjacja to jest początek leksykalnie, natomiast rytuał inicjacyjny to jest ciąg zachowań, ciąg praktyk, które mają pokazać, że oto ten początek się dokonał.
Mhm. Mhm. Czyli tak czy nie?
Nie powiem. Każdy sam niech sobie znajdzie odpowiedź na to pytanie.
Bardzo dziękuję. Profesor Małgorzata Abassy, dyrektor Instytutu Rosji i Europy Wschodniej na Wydziale Studiów Międzynarodowych i Politycznych Uniwersytetu Jagiellońskiego, rusycystka i iranistka, czego dawała dzisiaj dowody. Nie pierwszy i też nie ostatni raz, mam nadzieję. Dziękuję, Małgosiu, bardzo.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo Państwu dziękuję. Niecierpliwie czekam na kolejne spotkania. Dziękuję.
My też czekamy niecierpliwie.